Witam wszystkich. Jestem awatarem Nicolasa Desjardinsa, założyciela Q-Technology. Czy wiesz, że pewne odruchy z wczesnego dzieciństwa mogą nadal wpływać na Twoją postawę, emocje i reakcje na co dzień? Te prymitywne odruchy obecne od urodzenia powinny zwykle zostać wyłączone w miarę dorastania. Jednak u wielu pozostają one aktywne, powodując napięcie mięśni, zaburzenia równowagi postawy i nadwrażliwość emocjonalną. Oto trzy najczęstsze odruchy emocjonalne i ich skutki. Pamiętaj, że nie musisz mieć całej listy tych problemów, aby uznać, że odruch nie jest dobrze zintegrowany. Po pierwsze, odruch Moro lub odruch zaskoczenia. Powoduje nadwrażliwość na hałas, często niemożność ignorowania dźwięków o niskim natężeniu, powodujących stres lub zmęczenie nerwowe. Nadmierna reakcja na nagłe dźwięki, nawet te najmniejsze. Powoduje także przesadne reakcje emocjonalne, a także zmęczenie nerwowe. Nadwrażliwość na stymulację dotykową, zwłaszcza na nagłe lub nieoczekiwane doznania, które mogą powodować zaskoczenie. Trudności w tolerowaniu ciasnej odzieży lub specyficznej tekstury ze względu na zwiększone reakcje na stymulację skóry. Nadmierna czujność wzrokowa, trudności w filtrowaniu bodźców wzrokowych w ruchliwym otoczeniu. Nadmierna reakcja na jasne światło lub nagłe ruchy w polu widzenia. Przewlekły stres spowodowany nadmierną aktywnością ciała migdałowatego, wzmacniający reakcje emocjonalne. Zmęczenie psychiczne i fizyczne wynikające z ciągłej hiperaktywacji układu sensorycznego i motorycznego. Trudności w uspokojeniu się lub uspokojeniu po stresie. Po drugie, odruch paraliżu strachu. Powoduje poczucie utknięcia w obliczu wyzwań, sztywność mięśni i chroniczny niepokój. Zamrażające reakcje na nieoczekiwaną stymulację dotykową lub kontakty postrzegane jako inwazyjne. Uczucie ciągłego napięcia w kończynach, zwłaszcza gdy dotyka się ciała w kontekście postrzeganym jako niebezpieczny. Widzenie tunelowe w sytuacjach stresu, zmniejszające zdolność przetwarzania bodźców peryferyjnych. Trudności w podążaniu za szybko poruszającymi się obiektami ze względu na sztywność mięśni oka związaną z odruchem. Blokada poznawcza w sytuacjach stresowych, reprezentowana przez niemożność sformułowania szybkiej reakcji werbalnej lub motorycznej. Rozwój zachowań unikowych powiązanych z pamięcią emocjonalną związaną z bodźcami zmysłowymi. Wzrost ogólnego napięcia mięśniowego, ograniczający płynność ruchów i nasilający zmęczenie fizyczne. Trzeci to odruch ochrony ścięgna, co powoduje utrzymujące się napięcie mięśni, przyjmuje postawę obronną i ogranicza mobilność. Zwiększone uczucie ucisku w obszarach objętych napięciem mięśniowym, na przykład nadgarstki, kostki. Reakcje nadwrażliwości na długotrwały nacisk, na przykład podczas noszenia za ciasnych butów lub sprzętu sportowego. Zmienione postrzeganie postawy w przestrzeni, wpływające na wizualne dopasowanie do otoczenia. Trudności w utrzymaniu stabilnego widzenia podczas ruchów ciała z powodu braku równowagi postawy. Przewlekły stres związany z nadmierną aktywacją obwodów odruchowych, blokującą adaptacyjne reakcje motoryczne.
Rozwój przewlekłego bólu w nadpobudliwych obszarach mięśniowych, szyja, mięsień czworoboczny, dolna część pleców. Ograniczenie motoryki małej, utrudniające wykonywanie zadań wymagających precyzyjnej koordynacji. Jak Q-Technology może pomóc? Dzięki swoim specyficznym częstotliwościom Q-Technology celuje w podstawowe mechanizmy tych prymitywnych odruchów poprzez jeden. Stymulacja kory przedczołowej w celu filtrowania i regulowania nadmiernych sygnałów czuciowych. A drugi. Ograniczenie wzmocnionego postrzegania bodźców dotykowych i wzrokowych poprzez zrównoważenie układu limbicznego. Trzecie. Poprawa propriocepcji i świadomości ciała, pomagająca przywrócić naturalne wzorce motoryczne. Noszenie technologii Q pomaga Twojemu mózgowi zresetować te odruchy, pozwalając Ci odzyskać równowagę emocjonalną, zrelaksowaną postawę i lepszą jakość życia. Dowiedz się, jak ponownie zintegrować te odruchy po prostu nosząc Q-Technology. Kliknij tutaj link w opisie, aby zarezerwować test u certyfikowanego testera w Twojej okolicy i już dziś zmienić swoje codzienne życie. Jeśli w Twojej okolicy nie ma nikogo, pomóż nam, rozmawiając ze swoimi ulubionymi terapeutami lub profesjonalistami sportowymi. Może oni zostaną testerami. Może ty, kto wie, co przyniesie przyszłość?